Co to oznacza dla instytucji takiej jak Państwo Muzeum POLIN nagroda supermarki, Superbrands?
Jesteśmy instytucją kultury. Naszym celem nie jest zarabianie milionów. Naszym celem jest służenie ludziom pewnym doświadczeniem historycznym, które zmienia sposób myślenia. Natomiast bardzo się cieszymy, że muzeum w niebywałym tempie stało się rozpoznawalne, stało się szanowane, stało się znane na świecie i ta nagroda jest tego potwierdzeniem, czyli jakby radością drugiego stopnia, że inni też widzą, jaki sukces żeśmy osiągnęli.
Co skłoniło Państwa do pracy z agencją reklamową?
To jest tak, że myśmy korzystali z pomocy wielu różnych profesjonalistów od początku. To muzeum między innymi dlatego jest takie udane, że zawsze opierało się na najlepszych ludziach w branży. Od wizerunku także. Na przykład nasze logo zostało zaprojektowane przez bardzo mądrych ludzi, na tym znają. Podobnie jak wystawa została wymyślona przez najlepszych historyków w tej dziedzinie. No, zasada jest taka, chcesz zrobić coś dobrze, rób to z najlepszymi.
Co by Pan w takim razie poradził tym markom, które pracują właśnie na rzecz zarabiania milionów? Z Pana doświadczenia, z tego, co tworzycie z taką pasją, co mogliby wykorzystać od Was, żeby tworzyć z pasją marki, które właśnie mają przede wszystkim cele sprzedażowe, które działają z tabelkami Excela, gdzie zarządy patrzą, jak to wszystko prowadzi do zysku. Jak mógłby Pan ich przekonać do tego, żeby troszkę więcej pasji wkładali właśnie ponad ten Excel?
Czy to jest bardzo proste? W naszym zespole, w naszej załodze, a teraz to już jest ponad 100 osób, mamy głębokie przekonanie, że robimy coś bardzo sensownego. I wydaje mi się, że cokolwiek ktoś nie robi, można sprzedawać margarynę, która jest potrzebna ludziom, ale jak jest przekonanie, że robimy coś sensownego, to stąd się bierze właśnie ta energia do działania.
Tak, i to jest motywujące dla wszystkich stron.
Tak jest.
Gratuluję jeszcze raz, bardzo dziękuję, miłego wieczoru.
Dziękuję. Do widzenia.
Dziękuję bardzo.